Przecież się nie rozerwę.
Siemka, z tej strony Sebolek i witam was w kolejnym odcinku Gothica. Teraz znajdujemy się w Pradze i za chwilę udamy się właśnie do Ishtar, samej stolicy Varantu, gdzie zakończymy naszą przygodę w, na pustyni.
Lepiej zajmij się tym osobiście.
No niemal długa, długa nas czeka podróż. Jest, no, to jest jedna druga pustyni, tak więc troszeczkę się chodzimy dzisiaj. Ale myślę, że jeszcze co nieco poeksplorujemy, pobijemy się z jakimiś potworkami i będzie ciekawie. Zobaczymy zresztą. Mm, no dobra, pamiętam jeszcze, czym się szybko zbierało przedmioty. Zobaczymy, czy techniki walki też nie zapomniałem. Wiem, mm, ostatni odcinek był bardzo dawno wstawiony na YouTube'a. Znaczy się, no naprawdę nie miałem czasu. Nie, ma, nie wiem, czy teraz będą systematycznie w, yy, nagrywane odcinki. Znaczy się mam parę odcinków, tylko nie mam czasu w ogóle ich wstawić. I to jest najgorsze. Ale teraz mam chwilową przerwę, tak więc poświęcę na to czas. Jezus, jak on się wlecze. Yy, poświęcę na to czas, żeby ogarnąć nieco mm, wstawianie filmików. Bo naprawdę się zaniedbałem pod tym mm, względem. Jak mi ta słuchawka wypada. Dobra. Teraz sam nie jestem pewny, czy w Ishtar będę mógł cokolwiek w ogóle zrobić. Bo jak może pamiętacie, w Morasul, tak? W Morasul? W Morasul mm, zabiłem tego Gonzalesa. Nie wiem, czy zabiłem, ale wiem, że go mocno poturbowałem. No i tam wdałem się w lekki konflikt z orkami na, yy, przy świątyni. Tak więc mogę mieć lekkie problemy w samym dotarciu do wnętrza miasta. Ale trudno. Jak nie, to po prostu zrobimy rozróbę wielką. Ale to dopiero jak zakończymy Nordmar, żeby tam powbijać lekką reputację. Żeby nie było, że coś spieprzyłem. Widzę, że tu już... Aha, w tych rejonach już się znajdowałem, ponieważ szukałem <clears throat> jaskini bodajże, gdzie się znajduje jeden z przywódców koczowników. I chyba tutaj, nawet szczerze mówiąc, nic nie znalazłem. Ale trudno. No już niedaleko. Żebym znalazł sobie szlak. Oj, nie, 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 nie będziemy się wdawać w konflikt z lwami, lwicami. Bo coś czuję, żebym to przegrał. <laughs> Straciłem wprawę i w ogóle. Ciekawe jest w ogóle to, że ten nasz paladyn non stop chodzi w takiej zbroi. Znaczy no teraz jest może noc, lekka noc, ale tak na przykład przy pełnym słońcu, to ja nie wiem, jak on to wytrzymuje. Okej. Nie widać jeszcze strony miasta? Chyba nie. Nie. Oho, dobra.
Jak dobrze pójdzie, za niedługo mogę wam nagrać mm, mój pierwszy unboxing. A czego? To się zobaczycie. Do, doczekacie. Musicie być cierpliwi. Dobra, chyba tędy. Tak, tędy prowadzi droga. Czy no to drogą nazwać nie można, ale szlak. Traktat. Okej, dobra, od tego mam miksturki, żeby sobie popijać. Nie będziemy przecież przez całą drogę mm, szli piechotą. Znaczy no, piechotą to i tak idziemy. Ale po prostu wolniejszym tempem. Dobra, mm, gdzie teraz? Chyba tamtędy. Chociaż... O, pełzacze. Z pełzaczami się pobijemy, bo z tego co pamiętam, to nie miałem z nimi żadnych problemów. Pełzacz piaskowy. To jest właśnie technika na nie. <laughs> Dalekie cięcia, lekkie, precyzja się liczy i tyle. <laughs> Dobra. Przepraszam za mój głos, ale nagrywam z samego rana i mogę być lekko niewyspany. A no jestem lekko niewyspany, tylko mam po prostu taki głosik. <laughs> Zmulony. Dobra, kolejna miksturka. No i lecimy dalej. Hmm. Jakiś tam ostatnio czytałem, co to za premiery wychodzą. Aha, Metro. Metro Last Light. Ta gra na pewno będzie przeze mnie zakupiona i oczywiście nagrywana. Oto jest mm, gra, którą, znaczy Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, czytana przeze mnie książka była oraz yy, grałem w grę.
Rozerwę cię na strzępy!
<laughs> Grałem w grę. <laughs> I przeszedłem oczywiście. Okropnie mi się spodobała, lubię te klimaty. Taka poza post-apo. <laughs> Jezus, nie mogę się wysłowić. I myślę, że będę kontynuował. Zobaczymy też, ile będzie w ogóle ona kosztowała. Jeśli wyskoczą z trzy, z trzy stówy, no to nie wiem. Po prostu chwilę poczekam i w późniejszych etapach zakupię. Ale na pewno będę z niej nagrywał.
Rozerwę cię na strzępy!
Będę musiał dokończyć oczywiście serię z Far Cry'a, którą zacząłem. Jeszcze nie skończyłem, ponieważ ściągnął mnie Gothic i naprawdę jakoś straciłem głowę do tamtej gry. Dobra. Miksturka, miksturka chyba to była ta. Co tam jeszcze było za premiery? Resident Evil Revelation, tak? Chyba tak. I chyba tyle, co w najbliższym czasie widziałem. Są jeszcze jakieś tam gry, ale to już mniej ciekawe. W ogóle tam jakoś nie wywarły na mnie większego wrażenia. Dobra, tutaj widzę, że prowadzą dwie drogi. Mm, idziemy prosto, bo tam gdzieś prowadzi w nieznane. A dzisiaj naszym <clears throat> celem jest stolica. Tak więc na razie tam opuścimy. Ewentualnie później sobie sprawdzę na mapie, co tam się znajduje. Jeśli coś ciekawego, to oczywiście wrócimy, ale dopiero później. Okej. Tutaj jeszcze jakaś osada widzę.
A, ogry, no to podziękujemy. Doświadczenie, zobaczymy ile mamy. Mamy aż pięćdziesiąt pięć punktów nauki. Wow. Będzie to w końcu trzeba wydać na siłę. Jak widzicie, tu jest regeneracja. To nam się naprawdę przyda. Prastara widzę, mamy, wy-, mamy wymaganą. Tylko gdzie możemy się tego nauczyć? Czy siłę i prastarą wiedzę mamy już zdobytą. A żeby nauczyć się tej umiejętności, to już sam nie wiem gdzie. Będę musiał sobie za chwilę sprawdzić na internecie. Paladyn, nie, to jest Paladyn, tak? Umiejętność? Paladyn, o właśnie, stworzymy Beliara, tak? To znaczy chyba orkom i tym stworom. <laughs> Takim jakimś wygibaśnym. Dobra. O, tu jest jakaś grota, to sobie odwiedzimy. Aha, zapiszę może. F pięć, tak, F pięć, chyba tak. <laughs> Dobra. I zobaczymy, co się w ogóle tutaj znajduje. O, jaszczurek. Nie będzie ciężko. Mam nadzieję. Wow, ale mi zarzuciło kamerą. Dobra, no to idziemy dalej. No i chyba to było tyle. <laughs> No i to dzisiaj na tyle. Okej, kamienna pokrzywa. I chyba... Nie, nie ma już nic więcej. Dobra, no to wracamy. Chyba że tu coś ten jaszczur miał w sobie. Nie, nic. Dobra, no to wracamy. No wracamy. Pieprzona słuchawka, jak mi wypada. Dobra, yy, w prawo. O, masakra, jaka góra. No, stromszego by się nie dało. Jestem ciekaw, jak tu karawany wyjeżdżały. No, już to widzę. Troszeczkę ubarwiły, ubarwili tego Gothica. Dobra. Szósteczka. O, już widzę zarysy miasta. Fortyfikacji bodajże. Okej, pniemy się, pniemy do góry. Już, już, już. I za chwilę się dowiemy, czy w ogóle będziemy mogli wejść do samego środka. Jeśli tak, to bardzo fajnie. Bo prawdę mówiąc, mm, poprzednio grałem w Gothica. Nie udało mi się trafić do Ishtar. A to dlatego, że miałem bardzo małą reputację dla asasynów, bo <laughs> też chyba niecałe dwadzieścia, może trzydzieści góra. Pamiętam, że to było naprawdę krucho z tym. I nie wiedziałem w ogóle, co zrobić. Oj, coś tam było. Dobra, to nam może najpierw się tam wrócimy. I sprawdzimy w ogóle, co tu się znajduje, bo widzę, że są jakiś młyn, czy coś ala podobne do tego. Dobra, widzę, że jakiś asasyn oraz strażnicy. Jak na razie jest dobrze, widzę. Giacomo.
Witamy przy studni Ishtar. Jestem Giacomo. Jeśli chcesz kupić wodę, zapraszam.
Pokaż mi swoje towary. A wytrychy oczywiście sobie kupimy. Mm, no i chyba tyle. Dobra, już złożymy złoto.
I co? Asasyn. Co tam dalej się znajduje? Nic. Tak więc może w późniejszych etapach gry się tam wybierzemy. Coś czuję, że będziemy się musieli się tam wybrać, bo zostaje nam zlecone jakieś zadanie. Dobra. I teraz zobaczymy, co się w ogóle będzie działo w mieście. Jeśli nas oczywiście wpuszczą. Okej, już niedużo. Szósteczka. Szybki zapis w razie W. Gdybyśmy dostali takiego kombosa <laughs> i nasz czas polegliśmy, poleglibyśmy. Dobra, zobaczmy. Nie, dobrze jest.
Stać!
A sam.
Wstęp do miasta mają tylko przyjaciele.
Więc jak będzie? Mogę wejść?
Więc jak będzie? Mogę wejść?
Masz prawo wkroczyć do miasta Ishtar, ale najpierw wyjaśnię ci panujące tu zasady.
Niech zgadnę. Żadnych problemów albo pożałuję.
No dobra, widzę, że znasz zasady.
<laughs> Dobra, fajnie. Widzę, że nam się udało jednak wejść do Ishtar. Problemów nam z tym nie rozrobili żadnych. I w nasz następnym odcinku wam pokażę, jak się to miasto w ogóle prezentuje wewnątrz. Tu sobie weźmiemy kamień teleportacyjny. I w tym pięknym miejscu zakończymy... No, no dobra, pięknym miejscu zakończymy odcinek. Dziękuję bardzo za oglądnięcie i papa niebawem.